Zacznijmy od Rafaela. No, pracuję nad rozwojem czakry trzeciego oka, więc też jest archaniołem od jasnowidzenia. Myślę, że ten dar mamy wszyscy, ale nie wszyscy go rozwijamy, więc ci, co rozwijają, to na pewno mogą korzystać jakby z pomocy właśnie Archanioła Rafała.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie serdecznie ponownie na moim kanale. Kontynuujemy z Jolą cykl na temat archaniołów. Dzisiaj poruszymy temat archanioła Rafaela i Zadkiela, ponieważ oni mają wspólną misję, misję, która jest bardzo potrzebna na ten czas dla nas wszystkich. Witaj serdecznie, Jolu.
Witam serdecznie. Zacznijmy od Rafaela. Rafael oznacza Bóg uzdrowił albo Bóg uzdrawia. To imię pochodzi od hebrajskiego słowa Rafa, które oznacza doktor, uzdrowiciel. Mhm.
Jak archanioł Rafael wygląda?
Jest przedstawiany w tunice z księgą w kolorze szmaragdowo-zielonym. Jest przedstawiany też z laską Eskulapa, czyli tym symbolem medycyny, czy takiego węża. Ja tutaj pokażę. To jest właśnie też ten symbol Archanioła Rafała. Czasami jest to też krzyż i berło jeszcze. Przede wszystkim nie jest srogim archaniołem. Jest bardzo miłym, życzliwym archaniołem o takim młodzieńczym wyglądzie i o młodzieńczej energii. Jest bardzo wesoły. Wnosi dużo uśmiechu, dużo wesołości w nasze życie, jak z nim współpracujemy, jak go przywołujemy. Spokojnie jego zasadą można byłoby, mogłaby być zasada śmiech to zdrowie. Zresztą wiemy też, że radość potrafi wiele ran uleczyć.
Mhm.
I właśnie, właśnie Rafał w ten sposób też pracuje i z nami. Znaczy uzdrawia ludzi i zwierzęta, tak? Ja dodałabym jeszcze też rośliny, bo tak się utarło, ale mm, uważam, że nasze rośliny również możemy um, prosić go o uzdrowienie roślin i otaczać też jego energią. To uzdrowienie od, może być i na poziomie fizycznym, i na poziomie psychicznym, emocjonalnym, energetycznym, czyli jakby na wszystkich, tak, poziomach. Może też uzdrawiać różne sytuacje, różne zdarzenia, możemy go też o to prosić.
Na pewno też, zresztą tak bardzo często też jego forma współpracy z nami jest właśnie taka na, na zasadzie jakby podpowiedzi, więc wszyscy ci, którzy zajmują się jakąkolwiek formą uzdrawiania tutaj na ziemi, również mogą go prosić o wsparcie, o pomoc, wtedy podpowie, co zrobić, jak zrobić, tak. Wspomniałam wcześniej o tym jasnowidzeniu, więc Archanioł Rafał też pomaga właśnie przy rozwoju naszego daru jasnowidzenia. Jeżeli osoba, która rozwija się duchowo, na przykład często medytuje, tak, to zawsze, zawsze możemy go poprosić o to, że te informacje, które przyjdą do nas podczas medytacji, ten wgląd, który będziemy mieli, żeby go dobrze po prostu wykorzystać, tak, dla siebie, dla innych. Zawsze Rafał też może w tym pomóc. Może pomóc również wtedy, kiedy na przykład otwiera nam się trzecie oko pod wpływem, nie wiem, traumatycznych zdarzeń na przykład, albo różnych substancji. Ta, tą substancją może być alkohol, mogą być narkotyki. Narkotyki. My wiemy, że czasami tak się zdarza, że właśnie otwiera się wtedy to trzecie oko, ale wtedy ten wgląd jest no, w takie te niższe astrale i może być dla takiej osoby niebezpieczny, której się akurat to przydarzy. Znaczy, no, w większości niestety też te osoby nie zdają sobie sprawy z tego. Czasami to może prowadzić do, do poważnych zaburzeń, na przykład psychicznych, tak? Więc wtedy, jeżeli mamy świadomość albo ktoś z naszego otoczenia ma taką świadomość, mógłby nam w tym pomóc, zawsze możemy poprosić Archanioła Rafała, żeby nam tą czakrę po prostu zamknął. Archanioł Rafał należy też do gwiazdorskiej tej czwórki, więc współpracuje też właśnie z Archaniołem Michałem przy uwalnianiu duchów, tak? Czyli jakby oczyszcza ziemię z tych negatywnych energii, też go można o to prosić, jeśli mamy, wyczuwamy takie energie wokół siebie albo wokół jakiegoś miejsca, czy też jakieś istoty demoniczne, no bo, bo też są. Poza tym Archanioł Rafał też opiekuje się podróżnymi i pielgrzymami. Pomaga nam w odnajdywaniu naszych zwierząt, jak gdzieś nam zaginą, także możemy go też o to prosić. Pomaga nam w wyborze dobrej żony lub męża. <laughs> Na przykład też pomaga w takich już może bardziej ziemskich spraw w odzyskiwaniu pożyczonych pieniędzy. Możemy go też prosić o oczyszczanie na przykład przestrzeni. Można go też prosić o obfitość. Jeżeli mamy jakieś pragnienia, jeżeli mamy jakieś potrzeby, to Rafał działa w taki sposób, że on po prostu pomoże nam wzmocnić naszą kreatywność.
Może nie, nie zrobi tak, że nie wiem, spadnie nam tutaj worek pieniędzy, ale wpadniemy na jakiś fajny pomysł i będziemy mogli przez to właśnie spełnić swoje marzenie czy swoją, swoje pragnienie.
No dobrze, a jak rozpoznać jego obecność? Bo mówiłaś, że to jest bardzo delikatna y, energia. On mi się zawsze kojarzy z takim delikatnym atłasem, jedwabiem, czymś takim, co jest wyczuwalne, ale nie obciążające.
Tak, przede wszystkim jego energia najmocniej, najsilniej, najefektywniej działa w środę, ale przywołujemy go w każdej chwili, kiedy go po prostu potrzebujemy, kiedy cierpimy, kiedy odczuwamy ból, kiedy nie czujemy się dobrze. Także tutaj nie ograniczajmy się tylko do tego jednego dnia, dlatego że Archanioł Rafał wysłuchuje wszystkich naszych próśb i w każdej chwili możemy nie poczuć jego energii. Bardziej czujemy jego energię w momencie, kiedy on zaczyna już działać albo kiedy skończy swoje działanie. To wtedy możemy właśnie czuć ciepło, uczucie ciepła albo wręcz gorąca. Możemy się po jego interwencji też poczuć zmęczeni, a to dlatego, że ciało po prostu zanim przyjmie i zintegruje całą tą energię, więc też wymaga jakby no, wysiłku, tak?
Mhm.
Natomiast kiedy zaczyna działać, nie czujemy tego. Trzeba być bardzo otwartym i bardzo
Jolu, a gdzie jest świątynia Archanioła Rafaela?
duchową świątynią Archanioła Rafała jest Fatima w Portugalii.
Dziękujemy Wam bardzo za y, uwagę. W dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Zachęcam Was bardzo do subskrypcji kanału. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw lajka. I pamiętaj, że pod opisem filmu będzie informacja o Joli i do niej kontakty, jak również będą modlitwy i przywołania archaniołów. Więc jeżeli tylko chcesz pracować z archaniołami, gorąco zachęcamy do, do ich przywoływania i do pracy z nimi.
Otwórzcie serca dla archaniołów. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo. Do zobaczenia.
Obydwaj są ogromnie um, istotni moim zdaniem w tych dzisiejszych no, dosyć trudnych i skomplikowanych dla nas e, czasach. Obydwaj mogą nam e, przynieść ogromną pomoc. Także um, to są takie czasy, taki moment w życiu każdego z nas, w którym naprawdę warto się do nich po prostu zwracać.